Cześć wszystkim bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, trzecim już odcinku na tym kanale, będziemy monitorować, pokażę wam, gdzie są, gdzie mieszkają te małe kotki, o których też, jest, też są nagrane dwa filmy. Generalnie to kotki są, kotki są tam, tu w tym gospodarstwie, więc mam nadzieję, że mnie słychać. Jeśli nie ma głosu, to niech ktoś napisze w komentarzach. Także generalnie to te kotki mieszkają w tej stodole. I to wszystko na ich temat. Teraz pójdę trochę was oprowadzić. Pokazać wam nieco terenów, ponieważ nie umiem, nie mogę na Facebooka zdjęcia wstawić. Nie wiem, czemu się, co się dzieje. Ale wychodzę stąd i idziemy.
Idę i końca nie widać.
Dobra. E, tu mamy gościniec na Skałce, to taki apartament. Tutaj, tu, tam jeszcze z tyłu i tutaj jest taki ela parking. I tu jest znak stop i tu jest mój dom, o którym też będzie film. Ale nie dzisiaj. Tu są strasznie wielkie apartamenty. Tu, tu i chyba tam jest jeszcze jeden budynek. No tu jest jakiś domek, taki skromny tu. Także generalnie to jest, tu są w ogóle... O, tu jest mrowisko. Dobra. E, tutaj są blokowiska. E, apartamenty tam. Tu, tam są, tu, tam, tu, tam. Pełno apartamentów. Ono się, i tu, tu się jeszcze buduje. Ale nie wiem, czy wam mogę w ogóle pokazać. Ale spróbuję podejść.
Ale generalnie to, to, to nowy apartament, czy tam dwa apartamenty są dopiero co zaczęto je budować. Tam nie mogę wam jednak pokazać tego. Także generalnie to tam są jeszcze góry, góry. Generalnie od razu wam powiem, że kanał zostanie zawieszony na, zakładam, że jakiś tydzień, ponieważ będę w takim miejscu, że nie będę miał chyba jak nagrywać tych odcinków, więc jak mówię, tu, tam, tam jest rezerwat Biała Woda, tam jest kierunek Homoli. No to tyle.